Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Gothica trójeczki. W końcu, ależ to w końcu odnaleźliśmy wieżę Xardasa. Czas zatem najwyższy, aby złożyć wizytę nekromancie i zapytać go, dlaczego tak wszystko to się potoczyło. O, ożywieńczy sługa sobie zamiata. Spoko. Co my tu jeszcze możemy podpierdzielić? Telekinezę, przywołanie golema, mnóstwo złota. Oho, prywatna komnata Xardasa. Ciała. No w sumie niczego ciekawego tu nie ma w tej skrzyni.
Barbarzyńcy mieszkali w Nordmarze, a Rhobar był jednym z nich. Wędrował przez lód bez ognia i broni i ścigała go bestia.
Okej. Czyli Rhobar był Nordmarczykiem. Hm. Oto i on.
Jesteś nareszcie.
Xardas, przez cały czas mojej podróży mieszasz się do wojny. Czemu nie powiesz, o co chodzi?
No dobrze. Od dawna pracuję nad realizacją pewnego planu. Od czasu, gdy byliśmy uwięzieni za tamtą barierą. Gdy przemówił do mnie Beliar. Jakże wielkim sukcesem byłoby dla niego, gdybym stanął po jego stronie. Niegdyś najwspanialszy spośród magów ognia. Teraz sługa mrocznego Boga. Udałem, że przyjmuję jego ofertę. Zesłaną mi przez Beliara wiedzę wykorzystałem jednak przeciwko niemu. Przygotowałem wszystko dla ciebie. To jednak długa opowieść. Gdy już dowiesz się o wszystkim, zrozumiesz, czemu tak trudno było mi podjąć decyzję bez ciebie.
Mówisz o wyborze między Innosem a Beliarem.
Wydaje mi się, że to jedyne możliwe opcje. A może istnieje jeszcze inna? Trzecia droga. Aby z niej skorzystać, musisz przynieść mi artefakty Adanosa.
Aha, no to za dużo tu widzę, tutaj nie porozmawiamy.
Gdzie mam szukać tych artefaktów?
Szukają ich już orkowie. Sprzymierzyłem się z nimi. Wszystko, co znajdą, jest dostarczane do Geldern i tam przechowywane. Tamtejsi szamani badają każdą magię. Dawno temu opracowali plan. Pomów z nimi i zdobądź wszystkie posiadane przez nich informacje.
Cóż w nich takiego specjalnego?
Jest ich pięć. Pięć boskich artefaktów. Ich właścicielami byli pradawni. Zginęli. Mam jednak pewność, że artefakty wciąż istnieją. Każdy z nich daje swojemu właścicielowi wielką moc. Jednak wszystkie razem.
Tak?
Pomówimy o tym, gdy już je odnajdziesz. Żeby przygotować silną miksturę, potrzeba ciszy i skupienia.
Aha. I to jest cała nasza wizyta z Xardasa, tak? No nieźle, nieźle. Spodziewałem się czegoś bardziej spektakularnego.
Tu jest napisane coś o alchemii.
No i cyk, alchemia plus trzy. Dobra, mowa tutaj była o właśnie tych wszystkich artefaktach Adanosa. Mamy udać się do Geldern, gdyż tam e, rzekomi szamani mają nam o wszystkim powiedzieć. My jednak wiemy, na czym sytuacja stoi. Wychodzi na to, że pora najwyższa, aby odwiedzić Varant. Znaczy odwiedzić, nie odwiedzić, a po prostu wrócić do Varantu. Pierw jednak dokończymy sobie tutaj e, pewne zadania, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Ten króciutki, pięciominutowy był tak jakby odcinkiem skupionym na samym Xardasie i jego wieży, aczkolwiek jak widać, no zbyt wiele się tutaj nie dowiedzieliśmy. Liczyłem naprawdę na jakąś długą opowieść, wytłumaczenie czemu, co, jak, dlaczego, ale jak widać bezimienny przyszedł, zapytał czemu, on mu odpowiedział, bezimienny odpowiedział aha, i na tym się tutaj cała sytuacja zakończyła. No trudno. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wykonamy sobie do końca parę jakichś tutaj jeszcze ewentualnie zadań dla klanów, które jesteśmy w stanie wykonać, a później ruszamy na Varant. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.